Ostatnio problemy zdrowotne księżnej Kate stały się gorącym tematem w mediach. Wszystko zaczęło się od informacji o jej operacji jamy brzusznej, na którą Pałac Królewski zareagował tylko lakonicznym komunikatem. Miesiąc temu księżna Kate wydała wzruszające oświadczenie wideo, w którym ujawniła, że wykryto u niej zmiany nowotworowe, co wymagało natychmiastowego rozpoczęcia leczenia. Z tego powodu zdecydowała się zawiesić swoje publiczne obowiązki i skupić na powrocie do zdrowia. W odpowiedzi na jej nieobecność, książę William zaczął pojawiać się sam na oficjalnych wydarzeniach, starając się jednocześnie uspokajać opinię publiczną co do stanu zdrowia swojej żony. Ostatnio został zauważony podczas rozdawania jedzenia potrzebującym wspólnie z organizacją charytatywną w Surrey. Po tym wydarzeniu, królewski ekspert, Richard Fitzwilliams, podzielił się swoimi przemyśleniami. Znawca rodziny królewskiej stwierdził, że pojawianie się Williama na publicznych wydarzeniach to dobry znak i że można się spodziewać, iż niebawem księżna Kate również zacznie ponownie pojawiać się u jego boku. W wywiadzie dla The Sun, Fitzwilliams zaznaczył, rodzina królewska zdaje sobie sprawę, że wszystko co teraz robią, to jakiś komunikat wysyłany w przestrzeń publiczną w taki czy inny sposób. Chodziło o wysłanie sygnału, że wszystko jest jak zwykle. Ekspert również przekazał nowe informacje na temat leczenia księżnej. Gdyby Catherine tam była, byłoby fantastycznie, ale nikt tego od niej nie oczekuje. Ludzie nie spodziewaliby się tego po jej wiadomości wideo. Aktualnie się leczy i jej leczenie przebiega pomyślnie.